To powietrze, że powstał i wyciekły razem. Więc my zrobimy dokładnie to samo. Będziemy teraz ściskać powietrze. Z całej siły będziemy ściskać powietrze. Jak będziemy to robić? Koleżanka pokaże.
No to próbujemy na cztery, trzy, cztery ścisnąć bardzo mocno raz. Trzy, cztery.
Raz! To było z całej siły? To nie było z całej siły. To musi być z całej siły. Słuchajcie, musi być z całej siły. Może raz to jest za mało, może na dwa razy trzeba.
Może dwa razy.
Może na dwa. Dobra. Trzy, cztery. Raz, dwa! Pani wójt, miało być z całej siły. Dobra, to może, może na cztery teraz. Uwaga, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, kolega ściska. Raz, dwa, trzy, no ściskamy! Mocno! Raz, dwa, trzy, cztery, mocniej! Raz, dwa, trzy, cztery, mocniej! Raz, dwa, trzy, cztery. Słuchajcie, powietrza ścisnąć się nie udało, ale zabrała. Dziękujemy. Moi drodzy,